No.
To czekaj. No. Masz filiżankę?
Dzięki. Mam. Dobra.
No dobra. <laughs> No dobra, to siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem MrCzaika, dzisiaj ze mną Qbaboss.
No, siemanko, witam was serdecznie. No i dzisiaj zaczynamy kolejną kontynuację tego. Mieliśmy, dobra, już takie informacje, no to chodź, dzisiaj będziemy, gdzie idziemy? To prowadź.
Ej, ja może przy herbatce, ale ja bym się napił. Chcesz herbatki, bo mi się gotuje już.
No to... No.
To czekaj. No.
Dzięki.
Masz filiżankę?
Mam. Dobra, dzięki. <laughs> Dzisiaj tak nie na mocne.
No dobra.
No i to gdzie dzisiaj idziemy?
<laughs> Oj właśnie, to jest dobre pytanie. Nie sprawdziliśmy, gdzie idziemy. Dobra, shaderki mamy.
Chodź, chodź, pójdziemy do tej... Nie wiem.
<laughs> To gdzie idziemy? Chodź gdzieś tam.
Dobra. I tak poza tym, no nie, był konkurs i wygrał Jasiuś 1, 2, 3. Pisałem do niego i Czajka też pisał do niego. I ten. I po prostu on się nie zgłosił, ponieważ ja mu później pisałem, mi padł zasilacz i później mu pisałem, kurczę, i on się odezwał.
Ale mnie...
Co?
Słońce, patrzcie!
Czekaj, daj mi powiedzieć. I on się odezwał. A ja powiedziałem mu, że no teraz nie nagramy, bo mam właśnie ten zasilacz i że jak naprawię, to żeby się zgłosił, to nie ma tych drabinek.
No wiem. Tego idę tędy.
No i teraz był nawet przed nagraniem, pisałem do niego, ale się nie odezwał, trudno, przepadł się, a nie było czasu, a to jest teraz wczesna godzina i nikt...
No niestety. A wczesna, no wczesna jak wczesna, już południe, nie prawie.
No ale nikogo nie było, żeby wziąć do nagrywania w następnym odcinku kogoś weźmiemy.
No właśnie.
Jak?
Więc losuję, będzie następne losowanie, więc... Dla jednych lepiej, dla drugich gorzej.
Ja. Boże święty, nie mam się jak tu podbudować, ani co.
Co ty nie wziąłeś ze sobą kobla? Ja mam 8. Gdzie ty żeś mi się zgubił? Nie!
Ej, kurde.
No co?
Nie.
Ej, co ty robisz?
Nie?
Wchodzisz tu, patrz. Tu wskakujesz. Tu se niszczysz. O Boże, światło w oczy. No skakuj.
Nie, w sensie, co to tak? Ja tak niszczę te drabinki i sobie myślę, co jestem na kreatywie, czy co? Że nie wyłączyłem.
Ej, miałem niebieską pochodnię. Dobra, nieważne.
Dobra, gdzie?
Patrzcie. Zrobimy to, czego nie wolno robić normalnie. Popatrzymy w słońce. Aha! Dobra. Ale żeś jasny.
Ej, czego ja mam kreatywa? No przecież nie mam.
No nie masz chyba.
A stawiam te klocki jak...
Who is Qbaboss?
Przecież nie mam, teraz nawet patrzyłem i włączałem.
Nie wiem, nie da się.
Postawiłem, miałem jednego drewna, o kurwa. <laughs>
Co? O. No i teraz dobre pytanie. Gdzie my se pójdziemy? A, wiem już, dobra.
I czekaj, znowu postawię i będę miał... Nie, dobrze, teraz już jest dobrze. Idziemy
No tutaj schodek zrobił.
<laughs> A tam już nie.
Dobra, to gdzie idziemy? Ej, tam nie byliśmy, chodź tam, chodź tam.
No ja idę tam
Tam jest creeper.
Ale tutaj też coś jest.
Co tam jest?
Na pewno coś tam jest, po to tam był...
No, bum, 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 bum.
O, węgiel.
O, spalił się.
Mućka. Te mućki trzeba jakoś przeprowadzić, czy co?
Nie wiem, mam diaksa. Reszta mi nie interesi.
Jednego.
O, lol na hita.
O, jest wes.
Ej, te mućki, dobra, niech sobie zostaną. Po co będziemy te mućki jakieś?
Mam dwie perły Endermana.
Mam jedną. <clears throat> Okej.
Mam <laughs> lapis dla Żuli.
No, to dla nas.
Dobra.
Idę na następną.
Jupi, jupi, ajej.
Jeju.
Nie mam nic do jedzenia.
<gasps> Kurde, no.
<laughs> Powiedz, że nie. No ja cię nie, przecież ja cię nie dotknąłem.
Nie, <laughs> okej.
No, no przecież nie ja, sam żeś źle skoczył.
Co to jest jakiś krzyż?
Gdzie?
Polski koblowy krzyż. <clears throat> No i co my tu będziemy robić?
Nie wiem.
Nawet nie umiesz otworzyć do tego.
Nie, bo tak rozpędzam się.
<laughs> Kradnie diaksy. A ciekawe, czy tu coś jest.
Były diaksy.
No jeden był.
Jak się...
Edek! Skrajny kredek.
Ubij go.
Ubiłem go, frajera chyba. Chociaż może i uciekł. Kij to wie.
Idzie teraz.
Gdzie to słońce?
Teraz tam już nie ma drogi.
Ej, tam coś jest. <clears throat> Dobra, gdzie idźmy? Gdzie idźmy? Tam jest dużo węgla.
Idziemy dalej.
Idziemy po węgiel?
Idziemy dalej.
A, tam coś jest. Okej. Kurde.
Przygody. Tam krypcio.
Tak? O, to ja go. Czekaj, ja go zestrzelę. <clears throat> A!
<laughs>
Jest ten skill.
Kurde, kto to budował? Kurwa, takie cienkie. <laughs>
<laughs> No, jeszcze sam siebie. Jest tu coś tych? Koblowych tych?
A nie wiem, kopnij. Nic tutaj.
Tu nie ma nic, ale w którymś może w końcu być. Nic. A to wezmę kobla, bo się przyda.
I
<clears throat>
ja co, ja mam dużo, bo wziąłem z tej skrzyni tam.
No okej. Tam, ej, idziemy do tego tutaj?
O. Co tam jest? A nie, tam jest.
Nie wiem, możemy tam pójść. Tutaj też w sumie.
Do tego?
Czekaj, to tu się wkopiemy.
Jest coś?
Nic ciekawego. Trochę kobla. I promyki słońca.
Boże, ja zginę. No daj mi coś do jedzenia.
Już.
Jakiegoś kurczę.
Pork chopa.
<clears throat>
6.
Tu masz tego pieczonego kurczaka jeszcze.
Czego jak się kurczę ten, ja to się wolno idzie?
No nie wiem, a co, biegasz jak jesz?
No.
Kuba sprinter, on zawsze biega. Ja kopię kobla, bo mi się przydać na później.
Tik, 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 tik. Gdzieśmy to doszli do jakiegoś kurczę. Tutaj coś będzie na pewno.
Czekaj, bo ja idę. <coughs> O Boże, przepraszam, jestem jeszcze chory.
No nie, sorry. O, to jest...
I nagrywam dla was, patrzcie, jak się poświęcam.
Tutaj jest ten, złoto.
A na chuj nam to złoto. No jeszcze mnie tu wrzucił.
<laughs> Serio? Co ty
<laughs> Co za mistrz.
Mistrz. Wezmę sobie redstone'a.
Mistrz.
Redstone jest dobry.
Kopiemy redstone. LOL, gdzie my żeśmy zawędrowali?
Nie wiem. Jakiś kurczę...
Świątynia Marumaru.
To jest kurakowy świat, to jest dużo kur.
Kurakowy się.
O, artefakt.
O.
No.
Kilof.
Jaki? Tak.
Lepny.
Biorę.
Ja chcę diaksa. Wziąłeś mi diaksa.
Masz.
Jesteś frajerem. Dzięki. Ach.
A to co to jest?
I czego nie mogę wziąć diaksa? Ej, bo to jest jakiś nawiedzony diaks.
Jak nawiedzony?
Jakiś...
Boże.
No, notch z diamond. Diamond.
Tak?
No.
Boże.
Żelazo.
Strach się bać.
Ta. I mam night vision. Okej. Co to jest? Czego to się tak długo kopie?
Idziemy dalej. Idziemy tam.
Ile ja mam do eficjencji? 8. No, nieważne. Ej, tu jest ten. Tu jeszcze dalej można iść.
No, idziemy. Skończymy gdzieś tam w połowie. Tutaj jest ciemno jak...
No widzę.
Nie masz pocho...
Mam pochodnie.
O.
Da, tak, na bogato, na bogato.
<laughs> Nie, nie było ten czasu. Wędka. Sharpness.
Torns 5. No tyle.
No popatrz. Zbieram wszystko, a później tak <laughs> padnę na końcu i się rozsypię. I stracę wszystko jak zawsze.
Ja.
Tam do góry coś jest. Trzeba tam polecieć. Popłynąć. Popłynąć kraulem w górę.
A co jest na dole? Może ja chcę zobaczyć, co jest na dole.
To idź na dół.
No, złoto, widzisz?
Ja pokażę ten, co jest u góry.
No, do góry też pójdę.
Nie.
Tylko ja chcę złoto. No, okej.
Ale ciemno.
Kurwa.
Gdzie ty żeś jest?
U góry.
No właśnie widzę.
Jak ty żeś tak szybko już tutaj wszedł?
<coughs> Speed 10.
Oj, patrz, jajko jakieś, kurwa.
Nie, jajko?
Jakiś dinozaur coś.
Jakie jajko? Colored, ja sharpness. To weź sobie będziesz tym bił, jak masz słaby miecz.
Ja wezmę to jajko, jakąś płytę mamy.
No ja wezmę żelazo.
Ja chcę zobaczyć to jajko, z tego dinozaur się urodzi.
Nie.
Wiem, to musiał być jakiejś modyfikacji. Żartuję.
To jest... Tym będziesz bił, bo masz słaby... Jaki masz miecz? A ty masz dobry miecz. Chociaż kto to wie.
Jajkiem będę bił.
No. No i co?
Już nie wiedzieć.
Jest jeszcze dalej gdzieś trasa, czy już tyle?
Tam nie ma?
Nie. No więc tyle.
Zepsułeś.
No okej.
Trzeba się wrócić.
No, więc spawn. Czy jeszcze coś mamy do zwiedzania po drodze?
Nie wiem, czy idziemy jeszcze gdzieś indziej.
A jest coś jeszcze gdzieś indziej? Nie no, gdzieś indziej już na pewno nie ma, już długo to jest. Już nie będziemy aż tak przedłużać. A ten.
No.
A tu... Mam coś miejsca na redstone'a? Nie mam. A to coś jest.
A, mieliśmy tam iść.
Gdzie? Ale tu chyba byliśmy.
Tam wie.
Gdzie mieliśmy iść?
Ale... No idź, idź.
Okej.
Tam w bok byłaś?
Gdzie? Aha, tam wiem, to takie ten. No wiem, to ten jeden kwadracik. Czekaj, bo ciemno.
Po nocy, gdzie się kurde po nocy szlajasz?
Aha.
<laughs>
No i dobra, teraz tu trzeba dojść. Więc go.
Szkoda by było, jakbym cię zepchnął, nie?
No. A tu nic nie ma zapewne. A skąd ja to wiedziałem?
Ej! Rozkopałeś mi! Ledwo co.
No patrzcie.
Stałem dobrze, że tu spadłem.
No chodź. Nic nie ma. Ej, znowu mam niebieską pochodnię. To jest ciekawe.
Jak niebieską.
No, na shaderkach. A w ogóle jak się shaderki podobają? Mi całkiem, całkiem.
No.
I Kuba zrobił tutorial, wszyscy grają na shaderkach, no.
Może... No, możecie sobie tam pobrać.
<laughs>
Ej, tak ja teraz mówię, zamiast na początku <laughs> powiedzieć, jak i tak nie oglądnie, kurczę, większość osób nie oglądnie całego odcinka.
No, dokładnie.
Tylko włączę i kurczę, no.
No, taka prawda.
Kto ci teraz tak ogląda do końca?
Ej, byliśmy tutaj?
Chyba tylko ja oglądam do końca, kurczę, wiesz, jak filmik ten.
Ja zawsze oglądam u ciebie odcinki. Ja nigdy u siebie nie oglądam.
Ten, co tu miałem mówić. Ja, wiesz, oglądam takie odcinki, wiesz, jak są, wiesz, ciekawe.
No dobra, tam byliśmy, to wracamy.
Nie ciekawe, chodzi mi o to, że...
To wpisujemy spawn, czy jeszcze coś jest po drodze?
Jak co jest.
No idziemy na spawna, czy już jeszcze coś zwiedziamy?
Idziemy do piekła.
Do piekła. Aha, no to idę na spawna, to po co będziemy przedłużać?
Nie, dobra.
Wpisz ukośnik.
Łoże!
No widzisz, wpisz ukośnik spawn. O, widzisz, <laughs> i tak wszyscy znaleźliśmy się na spawnie.
No.
Ja z własnej woli, <laughs> ten Kuba z przymusu.
Chodź jeszcze coś zrobimy. Weź te jaksy.
Ja do piekła idę. Do piekła mieliśmy iść.
Nie żartuję. Nie dzisiaj.
O, no dobra. To ja właśnie bloki diaksów zrobię. Mam diaksów tutaj tyle. 4 bloki. To idę tam włożyć.
Zobacz, powiedz mi jeszcze, ile trzeba zrobić. Ja tu jestem.
Nic.
Nic już nie trzeba?
Nie, wszystko już mamy.
Lepiej nie odpalaj na razie.
Wiem, to będzie kiedyś tam. <laughs> Surprise!
Surprise.
<laughs> O lol. Co tam jest?
A czekaj, zobaczę tu.
Tam jest repeater. A, to wiem już co.
Tą wędkę mogę używać tak? Nie.
A co jest? Thorns to musisz założyć na łeb i wtedy będzie biło innych.
Chcę zobaczyć, jak to jajko bije.
O lol. Ja to zakładam.
To tu.
Czego mi żeś nie powiedział, że mamy takie coś fajnego?
O. Strzeliłem cię, no nie, znikła ci zbroja?
Nie, to ja ten ściągłem.
<laughs> A tego nie mogę... O, zjebałem.
Wyrzuciłem!
<laughs> Jupi jej!
Nie, no mi. <laughs> Da. Mistrz. Okej, mam 25 level.
A.
Zenchantuję sobie pochodnie.
Stój, stój, chodź tu.
Czekaj, bo enchantuję pochodnie. Już. <coughs>
Stój tam. Ja tak stój w miejscu, gdzie jesteś?
Przepraszam. A tu. Nie, nie trafisz.
Nie, to muszę...
Spada? Nie. To teraz ja.
No to czekaj, jestem tu.
A to czekaj, to trzeba było mówić. Ja celowałem w tamto miejsce i tak spadło gdzieś tu. Ej, tu jest jakiś wiatr, patrz.
Jak wiatr.
No bo zwiewa, bo ja dałem do przodu, a do tyłu leci. O ho, ho, teraz to gdzie to poleciało? O! Na dom!
Jeszcze raz, ostatni raz.
<laughs> Spali się.
<laughs> I patrz, i teraz mnie trafisz.
Ty frajerze. Nie.
<laughs> Dobra.
Na dom.
To by było na tyle.
<laughs>
Cieszcie się, co dla was nagraliśmy i także sorry, że tak długo nie było. Trzymajcie się, pa na razie.
No trzymajcie się, cześć. <laughs>